Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj mam dla was kilka meczyków granych ze znajomymi, z zarządem i tam z widzami z Discorda, na którego zapraszam. Oraz jest też, no przede wszystkim bardzo dziwny cheat, przede wszystkim klaczyk ZywOo, który udał się, bądź się nie udał. No i jeszcze tam parę ciekawych rzeczy, więc nie, no już nie gadam więcej. Jeśli wam się spodoba, to łapka w górę, sub i miłego oglądania.
Three long, one short.
On cheatuje.
Ej, jest.
I ten nasz też. Ten za E.
Cały boss, nie?
Ta. A tam w enemy ktoś, czekaj. Ten pierwszy w enemy chyba cheatuje też. Prywatne konto. O, to może być meczyk taki rozgrzewkowy fajny, żeby sobie można pochillować. A ten za E ma świeżuteńkie konto. Lul, nice game. A ten ma nick Sigmundus, Creatus Est. O, prywatne. Ale nie, ja to, slashy, ja nie mogę wyjść teraz, bo to jest materiał na YouTube'a bardzo dobry, wiesz? Powiem ci szczerze. Ale autentycznie.
No to, no zobacz, co się dzieje.
O, to zarąbiście to jest, ty.
No to nagrywaj.
<laughs> Nie no, w sensie, że ja tego tak nie mówię na poważnie, bo to znowu nie jest nic super aż tak rzadkiego, ale to jest bekowe.
No ale jednak to ciekawa sprawa.
A, ale bekowe, bo tutaj mamy...
Zobacz na tego pięćdziesiąt jeden, patrz na pięćdziesiąt jeden.
Patrzę, patrzę. Dupy to...
Zaraz zobaczcie, jak mu celownik fajnie przeskakuje.
Nie zdążę, bo go zabiłem.
Znaczy tamci też cheatują.
Mm.
Aha. Czyli gramy z dwoma...
Poddanie się.
Wszyscy cheaterzy. Ja...
Zabiłem.
Mefju, Slash i osiem cztery.
Bez kitu.
Zajebiście.
Ej, zabiłem dwóch. Jestem kozakiem w tej gierce. O, easy.
Że dwa aimy się poddały, to też to, to słaby cheat.
No.
Jeszcze jednego matchmakinga startujemy?
Suzi, Niemcy. Ta no. Drugi raz tak nie będzie raczej. No nie wierzę, ty.
Ja nie wchodzę tam.
Co? U nas gość otworzył A W P. Eclair Foundrion, co to jest? Nie ma tego w ekwipunku. Może się nie dodało jeszcze? A może to jest też jakiś cheat? Co? Has been permanently banned from official C S G O servers?
Kto?
Jakie on ma... Takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Dobrze, to nagrywam. To jest fejkowy komunikat. Normalnie czcionką, że dostał bana. Nie ma żadnego bana. Jakieś takie totalnie z dupy rzeczy. Nie wiem, czy to jest wymagany cheat, żeby takie rzeczy robić, ale zgaduję, że wymagany jest cheat, ponieważ prawdopodobnie ten gość jest też cheaterem, ma trzysta godzin i tak dalej, nie? Nie widziałem takiego czegoś nigdy. Jako komunikaty radiowe u nas, czaisz? Takie coś zmodyfikował. Normalnie u nas w teamie gość komunikaty radiowe takie daje. Disconnect do... Dobra, ty, to czekaj, dam dżunglę i schody i będzie super.
Side i schody.
No, pod schodami.
Leży standard. Wiki, dawaj, musisz mi
Schody.
Idę, idę.
wszystkich <laughs> zabić.
Schody uważaj.
Gdzie jestem?
Fire.
Szaleńcy.
O, fajery, no.
Trzech już.
Kanapka.
Kanapkę jeszcze.
Ziu!
Zajął? Zajął?
Ziu!
Dobra, on poszedł gdzie indziej. Nie!
Szukał.
Ale zju! Blisko rampa. Jadę.
Pod drewnem gdzieś.
Leży domek, to ten chyba, nie? Okej. Jeszcze gdzieś temu... Scout w oknie.
Idę.
Yy.
Short.
Connect.
Dobra, na shorta jest splantowane jak coś.
Ja mam low.
Na fire jest. Za fire'ami w sensie. Fleszuję ci, Janek.
Schody leży.
Okay.
Kurde, ale będzie ace. Żartowałem, nie będzie. Dżungla, connect. Nie wychylajcie się na nich w ogóle.
Dżungla.
No, Greku.
Tam był, leży.
Idę na connect, nie patrzę A.
B nie słyszę.
Under chyba. Albo...
Dwóch konektorów.
No, domek.
E, rampa.
Jeszcze jeden domek.
Ej, no nie.
No ale...
No strzelaj do niego, Janusz, co tak? Rampa, widzisz? <laughs> Ten w trupy strzela.
Teraz nie zagram emki. A jakbym miał aż, aż jedynkę, to bym mógł zagrać emeczkę.
No, to boli, boli czasami. A ja tak myślę czasami, czy...
No ja mam jedynkę dlatego.
Kurde, ja przecież zmieniłem, mogę zagrać. Debil jestem.
Palety, um, no już nieważne.
Rampa jeden był.
Top mid wyszedł, jak ginę.
Pomagam.
Ja pomagam mieć.
Gotowi są na mnie. Dzięki, Greku.
I think it's B.
Ale support, co?
Idę wam pomóc.
Ja tu hejciki ładne. To co, ace jakiś, co?
No już ci zabieram.
Gdzie oni są? No już raz. O, cztery też git.
Nie mogę.
No ja tam Real... A te tylko przegrywało, nie? A Real kurde też. Beczka. Tylko że Real ma cięższego przeciwnika.
No, Real przegrywa teraz z Villarrealem jeden zero, osiemdziesiąta trzecia.
No. Tylko że smoka. Tylko że Villarreal jest lepszy, no a jednak.
B czy A?
No, Atletico z Łurkami przegrało tak naprawdę.
Raz, last ramp. Co jest lol?
<laughs> Dzięki.
A.
Karma.
Rampa leży. Więcej, ale smoki jakieś. Dobra, od razu gramy next.
Short.
Xbox, wszedł.
Na Abu jeden dawno. Jeden resp.
Ta, short jest.
A su suicide, suicide. O, dobra, nice.
Shorta wraca.
Scream.
Ole wyrwał.
Okej.
Nie ma nic mid.
Long wychodził. Mid strzelał, nie?
Ta.
I long. Paka B, tak? Leży short.
Zbejtuję ci, co?
No. Git. Smoke, flash. Ja osmokowany. Flashuję przed smoka.
Wybieg chyba. Wybieg.
Leży jeden. Flashuję mi... Aj.
Dwóch tam jest. Dwóch obitych.
Jeszcze jeden.
Cofnął chyba do tunelu jeden.
On chyba za lowera.
Jeszcze jeden przechodzi.
Tak.
Siedem.
Auto.
Dwie kule.
Lol.
O. No dobra, tak.
Side, przebieg.
Jest na side.
I winda. Side campi i mnie z- nie zabije.
Venting. Default.
C T prawo. Pewnie short. Lo, short.
Ale flash.
Ale flash.
Idealnie.
Ale...
Win.
Blisko.
Winda dwóch, winda dwóch. Dwóch winda, boostują się.
Short.
Short, dwóch winda.
Śpi.
Nie wychylaj, nie wylaj.
Low C T.
Tam Monia. Jeden H P.
Nice.
Super.
Nice.
Dwóch mid.
Shit. Jeden jeszcze C T. Last C T od mida.
C T do lewej był.
Nice.
Nice.
Zafleszować.
Możecie po mojej mordzie potem przejść na longa.
Takiego długiego daj.
Spalili, nie przeszli raczej. Ale sprawdźcie ten piach i tak.
Biało.
Flashuję auto.
Leży short.
Side.
Nie side, na gusie jest.
Leży side. Za łupką leży.
Weź przerzuć.
Czekaj, już rzucam.
Flank, plantuje ktoś.
Na longa ci dam.
Chodzi.
Nice.
Uuu.
Fajny meczyk, fajny.
Uuu, ale tapik.
No, potem się działo.
Mid pikowo jeden.
Mit, no.
Lewo.
Ja po głowie już.
O, więcej mid. Jednego zarąbałem. Podjeżdża gala raczej.
Main.
Smoke.
Shorta nie ma jeszcze.
Jeden jest na białej.
W T F, kurwa.
Ja cofam.
Kurde, dwóch A, jeden mid był.
Uuu.
Wow.
Ale
czterdzieści mniej.
Cicho, cicho.
handicapa ci zagrał. Ben.
Daszek mam raczej.
Co miałeś?
Mid już.
Nic dużo.
Aj, daszek.
A jest gdzieś jakaś broń? O. Grał Eglo.
Ale pod, pod, pod rewolucją, pod rewolucją, pod rewolucją, pod rewolucją. Oj, Greku, śpisz?
Co? Ty, gadałem, wiesz? Gadałem. Gadałem, nie bardzo się skupiłem.
Za czerwonym.
Nice, Greku.
Mówiłem, pod Kubańsko. O, moja M K. Jest gdzieś kała?
Ja też mam tą magnes. Ta. Gdzieś żółty, żółty, żółty.
Ale moja naklejki widziałem, wiesz?
Żółty, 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 żółty. Nie no, z Grekiem się nie da gadać, nie?
No, Greku to...
Nie, a żółt.
Ciężko. Side plantuje.
Daj już. I ventrum jeden.
A, pod, pod heavenem jeden.
No ma pięć H P.
Wenty.
Ja dostałem łeb.
I znowu Janusz.
Wys...
Ale bombardowali tam siadła.
<laughs> Zamach.
Wejść.
No ja tu sobie idę tak.
Przeszły jakoś od ścianki.
Bo mid łatwo. Leży mid. Low, nice.
Jak na wrotkach mi wyleciał.
Nice.
Wyrzucono mnie z sesji, co?
Co?
Jak nie chcecie grać, to mówcie, no. Tam w dwójkę, w trójkę, w boostem i easy będzie.
Ja dam klas.
Jest to, powiedz trzeba.
Nice. A wupa, nie? Leży.
Tak, tak.
Ej, no zostawiacie mnie tak.
Mleko mam.
<laughs>
No i tak nie mogłem trafić, wiesz?
Patrz żółty, patrz żółty mi.
Żółty będzie.
Flash?
W sensie jedź, nie? Jedź do przodu, ja patrzę ci auto.
Side jest, side jest.
O, okej.
Side.
Flash.
No jak tak będziemy co rundę, to nie mają szans, nie?
Był na midzie?
Tak.
Dawno. O!
Ten molo to...
<laughs>
Co ta Miki?
Nieprawda, to był, to był Mefju.
No, z aspekta rzuciłem.
<laughs> Pikuj, pikuj. N B K.
N B K.
Kar, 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 kar.
I żółty jeszcze?
Kar N B K na pewno. A żółty nie wiadomo. Jeszcze jeden, to nie ten. A nie, to ten. Nie, to nie ten, żółty.
Góra.
Góra żółty.
Na B.
Widzę. Ale to ugrał, kurde.
Ajaj.
Ja się tam nadgarstek prawie skręciłem.
Zwarzywiłem te parę kul. Drzwi leży. Side.
Nic nie widzę.
Leży. Kryjcie się.
New box.
Side low, side low.
Paka standard?
Tak. Nice.
Nice.
Chyba auto.
Jest.
Nice, Kraków.
Nice.
Mogą być kimpy blisko?
Dwóch, trzech chyba, nie wiem.
Idę do ciebie.
No, wchodzą longiem. Idę long, nie idę long za łupem.
No i spaliłem.
Patrzę przejście.
Aha. On wyszedł przez to Polaka świetnie.
Niezły zawodnik. Chcesz A W P, Greku? Żaluzja, halo, żółty. Jeden za kamień, dwóch long. Jeden low.
Idę, a ja muszę strzelać.
Chcesz flesza?
Ta.
Okej.
Mleko mam.
Więcej. Flashuję.
Jest na, na kamieniu.
Oni byli w konekcie, czy nie?
Flashuję, uważaj, uważaj, flashuję.
Dojechał.
Kiblek tupnął raz.
No, daleko są. Dobra.
Ty też? Nice.
Bomba.
Kurde, już
Dwóch wjeżdża.
Pod info. Gdzie?
Wjeżdżają banan.
Raz kible. Paka.
Banan jest.
Cio.
Mhm.
Słyszał cię już teraz.
Nie słyszę.
<laughs> Nie. Kurde. No i już ta. No i
Ich.
z agresją na niego. No i pięknie.
Long chyba. Nie, kała.
Leży konektor.
No, jeden. Nie wchodzi. A nie.
Leży long.
Banan jest czysty. Jest banan.
Słyszałem coś?
Jest tutaj blisko. Nice.
Jedziesz. Oj.
Feniks jeden.
Aha.
O, dwóch obitych.
A B C jeden.
No co ten Paweł?
Paweł, no chodź.
O. Łapiesz, Mefiu.
Ja B C, defuj, defuj, defuj.
Broń mnie. Nice.
Nice. Mhm. Na flash.
To nie ma, nie ma jak wyjść.
No ma już.
Idę, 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 idę.
Jeszcze.
cztery cztery mamy.
Jeszcze jeden biega.
O, nice.
Smok leży. No już tu nie przyjdzie.
Nie przyjdzie tu, nie ma, nie ma czasu.
Nie zdąży.
Idź już, idź już. Na łoku idź już. Idź już na łoku.
Nie, bo on będzie pikował.
LOL?
Bo on myślał chyba, że ja będę go pikował, wiesz?
Nie wiem, on, on chyba przestał myśleć w tym momencie właśnie.
Albo przestał.
Nie, ja mam wrażenie, że on nie wie.
<laughs>